Mysz jest, kręcę film.
Pierdolisz.
No, przed... wyciągnąłem zasilacz i mi z niego mysz wyskoczyła.
Ja zamknę drzwi, bo...
No, bo wam jeszcze do pokoju wleci. Nie, bo światła nie ma.
Dobra, już.
Najwyżej się ją kompresorem potraktuje. No i nie chcę wyleźć, patrz.
A gdzieś była?
Wlazła gdzieś tam teraz.
Ja pierdolę.
Taka mysz. Czekaj, czy ją tu widać? Macie la... Jest, patrz. Tutaj w stacji dysków, tu jest. Za stacją.
No.
Wydmucham ją. Mysz komputerowa. Tak wygląda mysz komputerowa. Nagrywam.